Dzień dobry, cześć. Nazywam się Grzegorz Nawacki, jestem redaktorem naczelnym Pulsu Biznesu. Przyjechałem do Katowic, bo mam świetną wiadomość. Od dziś cała społeczność Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach uzyskuje subskrypcję Pulsu Biznesu. To oznacza, że macie nieograniczony dostęp do największego i najbardziej opiniotwórczego medium biznesowego w Polsce. Codziennie piszemy o tym, co ważnego dzieje się w polskim biznesie, co dzieje się na światowych i polskim rynku finansowym, ale piszemy także o startupach, o tym, skąd wziąć pieniądze na założenie biznesu. Mamy też całą sekcję dotyczącą treści z zakresu rozwoju osobistego menedżerów. Mógłbym bardzo długo opowiadać, dlaczego warto czytać Puls Biznesu, ale nie mam wątpliwości, że dużo większy autorytet ma u Was pani rektor.
Dzięki tej współpracy nasi studenci i pracownicy będą mogli korzystać z elektronicznej wersji Pulsu Biznesu. Oznacza to, że będą mieć aktualną wiedzę dotyczącą funkcjonowania gospodarki, rynków, finansów, a także przedsiębiorstw. Niezmiernie cieszę się, że informacje udostępniane w ramach tego specjalistycznego dziennika będą istotnym uzupełnieniem wiedzy dla naszych studentów, jaką zdobywają podczas wykładów i ćwiczeń.
Na jednym z wykładów zapewne usłyszycie słynne biznesowe powiedzenie, że nie ma czegoś takiego jak darmowe obiady i to prawda. Twoja subskrypcja jest bezpłatna, dlatego że partnerami projektu są wywodzące się z Katowic firmy T D J i Famur.
Bardzo się cieszę, że możemy być razem z Pulsem Biznesu częścią wielkiej akcji wspierania czytelnictwa prasy biznesowej w Polsce. Mam nadzieję, że dzięki nam i Pulsowi zerkniecie na stronę p b kropka p l, na którą wejdziecie z każdego chyba urządzenia, które macie pod ręką, czy z komputera w domu i skorzystacie z tego, o czym codziennie pisze Puls Biznesu, a są tam naprawdę ciekawe newsy, począwszy od przemysłu, przez bankowość, no i przez to, co najgorętszego dzieje się w polskim ekosystemie startupowym. Naprawdę zachęcam.
Jak zacząć korzystać z subskrypcji Pulsu Biznesu? To bardzo proste. Wejdź na p b kropka p l ukośnik U E K A T, załóż konto i już po chwili jesteś naszym subskrybentem. Życzę Ci, by treści nasze pomogły Ci osiągać w przyszłości biznesowe sukcesy. Kto wie, może to Ty kiedyś będziesz bohaterem pierwszej strony Pulsu Biznesu. Tego Ci życzę. Do zobaczenia na p b kropka p l.